Ze mną jest pani prezes Anna Tymińska po zakończonym już pierwszym ogólnopolskim turnieju y, Szkół Mistrzostwa Sportowego w piłkę nożną. No, turniej zakończył się ogromnym sukcesem, dużo emocji, mieliśmy tutaj praktycznie wszystko, co można znaleźć w piłce nożnej, czyli dynamikę, zaciętość, walkę. Y, Zadowolona jest pani z przebiegu tego turnieju?
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim z tego powodu, że jak gdyby atmosfera była adekwatna do rywalizacji szkół mistrzostwa sportowego, że udało się wypracować taką płaszczyznę do tego typu współzawodnictwa. Mam nadzieję, że sprostaliśmy oczekiwaniom tutaj drużyn przyjezdnych i że wrócą do nas za rok.
Tak jest, czyli rozumiem, że takie turnieje są planowane każdego roku. Wiemy też, że nasza szkoła we Wrocławiu ma też od tego roku profil piłki ręcznej. Czy planuje pani ten turniej rozwinąć jeszcze do innych dyscyplin sportowych?
Oczywiście tak. Pierwszą taką formułę w zakresie piłki ręcznej przeprowadziliśmy pierwszą edycję tydzień temu. Również tego typu turniej będzie organizowany co roku, tak jak również dla piłki nożnej podobny wariant. Ma to być element współzawodnictwa i rywalizacji, czyli oprócz tego, że kształcimy młodzież, edukujemy w zakresie edukacji sportowej, jak i szkolnej, tak również organizujemy imprezy dla młodzieży.
Nie słyszałem chyba pani, żeby ktoś narzekał na organizację, nie wiem, nocleg, dojazd czy coś takiego.
Wydaje mi się, że udało nam się sprostać pewnym oczekiwaniom, które kluby czy tutaj szkoły przed nami stawiały. Mam nadzieję, że te drobne jakieś niedociągnięcia, które zawsze się pojawiają, bo tutaj nie, nie ma co ukrywać, one, one są i będą, jak gdyby w następnych latach zostaną poprawione i, i będziemy mogli mówić, że organizujemy profesjonalne turnieje piłki nożnej, piłki ręcznej.
Ma już pani w planach jakieś nowości na przyszły rok w tym turnieju? Czy jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić?
Na pewno będziemy chcieli dołożyć formułę odnowy w trakcie turnieju, czyli udział młodzieży w tutaj skierowanie do akwaparku i pokazanie też tych obiektów. To tak na szybko, gdybym miała dodać jakieś nowości, które na pewno zostaną wprowadzone.
Bardzo dużo atrakcji zaobserwowałem, znaczy bardzo dużo atrakcji. Duża promocja miasta Wrocław, ponieważ zawodnicy w, po pierwszym dniu wybrali się na zwiedzanie Wrocławia, trenerzy na wykład. Trudno było ściągnąć trenerów kadry U piętnaście i U dwadzieścia jeden, ponieważ no teraz cały czas jeżdżą, widać i obserwują. Czy mieli czas, żeby przyjechać na taki turniej?
Myślę, że tutaj serdecznie podziękowania dla trenerów, że znaleźli przede wszystkim czas, że tak naprawdę pokazali się i, i pokazali również, że szkoły są dla nich ważnym elementem kształcenia młodego zawodnika. Także ja bardzo dziękuję trenerom już w tym momencie, już jak gdyby za to, że znaleźli czas.
Wiadomo, zawsze to się musi wkomponować w ich obowiązki, co też pewnie nie było łatwym zadaniem.
Dobrze, no to dziękuję pani za wywiad, gratuluję świetnie zorganizowanego turnieju, bo naprawdę każdy, kto stał przed tą kamerą, nikt na nic nie narzekał, wszyscy chwalą, że świetna organizacja i tak samo świetni zawodnicy, świetne drużyny. Jeszcze raz dziękuję pani bardzo.
Dziękuję ślicznie.